Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejne danie wegetariańskie. Tym razem jest to curry z soczewicą takiej firmy. Jest kilka rodzajów takich dań. Opakowanie to coś podobnego do dań z Łowicza. Teoretycznie to stoi. Można spokojnie sobie z tego zjadać. Jest to wykonane z takiej grubej folii. Mamy tutaj porcję 250 gramów. Ma to jedynie 185 kilokalorii. No czyli bardzo malutko. Ja sobie wyjątkowo to danie zjem z ryżem. Nawet tak jak tu jest podane, bo trochę zbyt mało kalorii tu jest. A w końcu muszę się najeść. Dokładnie jest to soczewica w sosie pomidorowym z przyprawami w stylu indyjskim. A w składzie znajdziemy zieloną soczewicę, pomidory, przecier pomidorowy, cebulę, czerwoną paprykę, cukier, skrobia kukurydziana, skrobia kukurydziana modyfikowana, sól, przyprawy, olej rzepakowy, aromat chili, ekstrakt przypraw, zioła, czosnek. Nie mamy tutaj żadnych chemicznych dodatków, jakichś dziwnych rzeczy. Także powinno być ok. Produkt ma dosyć krótką datę przydatności. Ja to jak zwykle kupiłem w promocji. Dosyć długo to na półce leżało w sklepie. To nie jest ogólnie tak tani produkt. No, przecenili. To chciałem sobie przetestować. Ja sobie to podgrzeję w takiej formie jak jest, czyli zamknięte opakowanie wrzucę sobie do gotującej się wody. Danie włożone do naczynia z gotującą się wodą i wystarczy teraz poczekać. No to jest dość gruba folia, więc raczej się nie rozpuści. A na pewno się podgrzeje. Danie podgrzane i można jeść. Jak widać, taka skromna porcyjka, dlatego ja tutaj mam ryż. No ale najpierw jak to smakuje bez dodatków.
No już po pierwszym razie bardzo dobry sos pomidorowy. Taki intensywny smak. Czuć jakieś zioła. No, widać, że tu jeszcze nawet sporo papryki jest. No oczywiście najwięcej soczewicy, którą ja akurat też lubię. No niestety danie, jak na danie indyjskie, pomimo że fajnie jest doprawione różnymi właśnie ziołami, kompletnie nie jest pikantne. Oczywiście jak ktoś nie lubi pikantnych rzeczy, to je w taki sposób. Ja sobie dodam chili. No teraz jest zdecydowanie lepiej. Teraz z ryżem. Sos jest taki bardzo mocno gęsty i bardzo dobrze. Nie jest taki mocno lejący. Można to dobrze z ryżem wymieszać. Szkoda tylko, że to samo danie jest takie malutkie. Wysoka cena, a niska kaloryczność. To raczej jak dla mnie nie za bardzo pasuje. Jak już coś dają drogiego, to już niech to przynajmniej będzie wysokokaloryczne. No ale rzeczywiście na smak nie mam co narzekać. Naprawdę świetny. Oczywiście można te danie sobie przerobić, dodać jakiegoś mięsa, albo zjeść w takiej formie jak ja, czyli wegetariański. No całkiem udany produkt. Sądziłem, że może będzie gorzej, ale jest bardzo dobrze. Tylko że mało. No ale dodatek ryżu i już jest więcej kalorii. No ja z czystym sumieniem mogę polecić to danie. W sumie nawet jeśli podgrzejemy w tym opakowaniu, to można z tego opakowania też spokojnie sobie jeść. Nawet dodając trochę ryżu. W moim przypadku jest to ryż typu instant, więc się szybko robi.
Sam sobie mówię smacznego. Polecam to danie jak najbardziej. Bardzo świetne. Jak ktoś sobie chce wypróbować, to oczywiście cena i gdzie ja to sobie kupiłem, jak zwykle pod spodem w opisie. I to na razie tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.